Niniejszym inaugurujemy serwis internetowy Europejskiego Holdingu Energetycznego i w dniu jutrzejszym, dwudziestego siódmego marca, podpisujemy pierwszą umowę w naszym sektorze ekologicznym.
Każde przedsięwzięcie, które jest przygotowywane w naszej gminie, jest przygotowywane z poszanowaniem ochrony środowiska. Stąd też wszystkie nasze działania polegające na formułowaniu planów inwestycyjnych, strategii rozwoju, planów przestrzennych, studiów, uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego zawsze muszą uwzględniać ochronę środowiska. Mamy na chwilę obecną sześćdziesiąt procent zrealizowanego programu porządkowania gospodarki wodno-ściekowej. Przed nami jeszcze czterdzieści procent, jeśli chodzi o obszary, natomiast jeśli chodzi o ludność, to mniej więcej jest też porównywalny procent, jeśli chodzi o wskaźnik ludności, która nie ma jeszcze dostępu w tym wypadku do systemów kanalizacji sanitarnej. Jednocześnie inwestycje, które są, są realizowane na terenie gminy, związane z pozyskiwaniem inwestorów, czyli uzbrajanie terenów inwestycyjnych, polegają na tym, że oprócz budowy dróg, oświetlenia, monitoringu terenów jest również budowana kanalizacja sanitarna i kanalizacja deszczowa, więc na tym etapie również pilnujemy, żeby zapewnić warunki do ochrony środowiska. Jak również plan przestrzenny, który dotyczy terenu inwestycyjnego, nakreśla potencjalne rodzaje inwestycji, które nie szkodzą środowisku. No, niemożliwe byłyby inwestycje w gospodarce wodno-ściekowej, ale także w innych działaniach bez środków unijnych. Dlatego gmina zawczasu przygotowała się dokumentacyjnie na pozyskiwanie środków unijnych. Ostatnia kadencja była tego bardzo dobrym przykładem. Jesteśmy liderem w czołówce województwa podkarpackiego, jeśli chodzi o pozyskiwanie środków unijnych. Praktycznie we wszystkich działaniach, na które były ogłaszane nabory wniosków, gmina składała projekty związane zarówno z ochroną środowiska, z ekologią, ale także z odnawialnymi źródłami energii.
Jeżeli chodzi o oczyszczalnię, jesteśmy z tej budowli bardzo zadowoleni, dobrze się nam eksploatuje. Nie mieliśmy do tej, do tej pory żadnych problemów. Jeżeli chodzi o parametry na wylocie, są stabilne. Pomimo że mamy gospodarkę wodno-ściekową na terenie miasta taką, jaką mamy, próbujemy ją uporządkować. Jak burmistrz wspomniał, jest w sześćdziesięciu procentach uporządkowana, jednak te czterdzieści procent powoduje zmiany hydrauliczne napływów, zmiany ładunków. Niemniej jednak dzięki temu, temu obiektowi otrzymujemy stabilne parametry na wylocie. Jednak jak w każdej oczyszczalni, w małej oczyszczalni, do końca nigdzie nie ma opracowanej dobrej technologii przeróbki osadu i sposobu, co z nim później zrobić. Dopiero w trakcie eksploatacji żeśmy się tak naprawdę dowiedzieli, ile tego jest. Mamy około dwa tysiące ton osadu już po, po sprasowaniu. To jest spora ilość jak, jak na, takie ma-, na taką małą miejscowość. I problem zrodził się taki, co z tym osadem zrobić. No oczywiście do tej pory radzimy sobie, wykorzystujemy go rolniczo. Jednak nie wiadomo, czy przepisy w dalszym ciągu pozwolą na tego typu, na tego typu pozbycie się tego osadu. Ponadto ta nasza nitka osadowa już technologicznie jest wyeksploatowana, bo, bo ten nasz mieszalnik to jest najprostszy, jaki mógł być i, i już w tej chwili wymaga wymiany. W związku z tym, że pojawiła się taka możliwość skorzystania ze środków unijnych, podję-, podjęliśmy takie, takie, taką próbę zmodernizowania jej i właśnie chcielibyśmy pójść tą technologią, która wkrada się jak gdyby do tych małych oczyszczalni, powodując przeróbkę osadu, przetwarzając ją w produkt. Nam na tym bardzo zależy, bo to wydaje mi się, że przy, przy tego typu oczyszczalni jest to przyszłość. Warunkiem pozyskania pieniędzy z POIŚ-u jest wliczenie amortyzacji. Do tej pory w cenie ścieków nie było, nie była naliczana amortyzacja od, od tej infrastruktury, jednak teraz będziemy musieli to zrobić i po, warunki są takie, że możemy tą amortyzację wliczyć przez okres trwałości projektu do dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli przez okres pięciu lat. Ma to tą zaletę, że nie będzie jednorazowo wliczona w cenę ścieków, bo byłby to skok dość duży, a tak to troszeczkę się rozbije. Czy, czy ta cena wzrośnie? Ona wzrośnie z tego tytułu, że inne prawa rządziły tą ceną. Gdyby ona już była naliczana w sposób taki jak wszędzie, że jest, wszystkie koszty są wliczone do tej ceny, to ona by na pewno troszeczkę wzrosła, bo wiadomo, wzrósł, wartość majątku by wzrosła, więc wzrosłaby amortyzacja. Niemniej jednak Sposób pozbycia się tego osadu, czyli przeróbki, zamiany go w produkt, może tak bym powiedział, spowodowałaby być może, zniwelowałaby wzrost tych kosztów, który by wymusiła amortyzacja.
Celem projektu jest zmodernizowanie ciągu osadowego w oczyszczalni w Kolbuszowej. Zastosujemy reaktor naszej konstrukcji specjalnie zaprojektowany dla tego obiektu. Zadanie reaktora to higienizacja osadu po zastosowaniu wapna, zgranulowanie tej mikstury, a najogólniej poprowadzenie procesu i reakcji fizykochemicznej tak, aby osad zamienić w pełnowartościowy produkt do poprawy parametrów gleby.
Wiadomo, że taka inwestycja nie staje się z dnia na dzień. Myśmy na nią czekali dość długo. No, przy, pragnę <laughs> przypomnieć, że y, próbowaliśmy tą metodę y, już dużo wcześniej, parę lat temu. Jednak ze względu na to, że to były tylko próby, brakowało pewnego ciągu technologicznego, który by powodował stabilność tej przeróbki, uzyskiwaliśmy tylko chwilowe efekty, jednak nie mogliśmy mieć efektu ciągłego. W związku z tym musieliśmy zaniechać, aczkolwiek nas ta technologia zainteresowała i cały czas myśleliśmy o tym, żeby ją wdrożyć, jednak zawsze brakowało środków. Zwłaszcza że sieć kanalizacyjną, jaką mamy, no to jest, była stara, no teraz trosz, trochę jest zmodernizowana, ale ona wymagała przede wszystkim tutaj nakładów, bo była niebezpieczna. Ona biegnie w drogach, w chodnikach, nieszczelności powodowały częste zapadanie się gruntu, no, mogło to grozić skutkami poważnymi, wypadkami, co, co zdarza się czasem. I o tym wiemy, mieliśmy tą świadomość, więc najpierw trzeba było trochę w tą sieć zainwestować. Jakoś nie wyobrażam sobie innych metod, komór stabilizacji, odzysku biogazu i tak dalej, bo jest za mało tego. Natomiast za dużo, żeby, żeby to mogło zniknąć z tej oczyszczalni. Stąd liczymy bardzo na tą technologię. Liczymy na, na te parametry osadu, które tutaj firma zapewnia i myślę, że to nam bardzo ułatwi eksploatację. Dużo, dużo wkładamy pracy i inwencji w to, żeby ta oczyszczalnia nam pracowała stabilnie, jednak każdy element jej, który ulega awarii lub się zużywa i musimy myśleć, jak sobie z tym poradzić, zabiera nam czasu. Ta, ta właśnie część oczyszczalni, ta, ta przeróbka osadu to jest taka newralgi-, newralgiczny punkt i bardzo liczymy, że jeżeli tutaj nam się uda osiągnąć te efekty, to oczy-, przy-, Eksploatacja oczyszczalni stanie się jak gdyby lżejsza, przyjemniejsza dla eksploatatora.
Panie prezesie, gratuluję wygrania przetargu.
Jeszcze raz chciałem potwierdzić, że to dla nas y, satysfakcja.
Jestem przekonany, że realizacja inwestycji będzie przebiegać zgodnie z planem, zgodnie z harmonogramem, bez żadnych przeszkód i problem, problemów, czego Państwu i sobie życzę.
O niczym innym nie marzymy.
Dziękuję bardzo.